Dzień dobry, dzień dobry, witam Was już w ostatnim tak naprawdę odcinku tego sezonu, kiedy wykonujemy jakieś prace polowe. A jak to wiadomo, na koniec najpóźniejsze uprawy, co najpóźniej pojawia się na polach, jest to kukurydza. A więc dzisiaj mamy właśnie tutaj za mną plantację 5-hektarową kukurydzy, na której będziemy wykonywać zabieg herbicydowy, bo jest bardzo wielka presja chwastu. Kilka różnych rodzajów, dwa różne składniki będziemy stosować, podobno bardzo sprawdzone i skuteczne w uprawach kukurydzy, które za chwilę Wam na pewno pokażę, ale się tak na wstępie, póki pamiętam, gdzieś tutaj niedawno wyszedł odcinek z zabiegu fungicydowego na płatek i tam trochę się co niektórzy oburzyli, może nie oburzyli, ale zwrócili uwagę, że był wykonany za wcześnie. Słuchajcie, to nie jest tak, doskonale chyba wszyscy wiedzą, że musi być ciemno, żeby zacząć zabieg fungicydowy w rzepaku. Tak się przyjęło ogólnie, że robimy te zabiegi wieczorem. One nie są wskazane w południe, wcześnym popołudniem, ale to nie jest tak, skoro o godzinie 20:30 jest jeszcze widno, że my nie możemy wjechać w rzepak. To nie wiem, kto wam z takich informacji udzielił, bo najważniejszą rzeczą jest to, aby obserwować, czy pszczół w rzepaku już nie ma o tej porze, gdzie była ta obserwacja i ani jednej pszczoły o godzinie 20:30 nie było, więc śmiało można było wjeżdżać w ten rzepak, mimo tego, że na zewnątrz jeszcze było widno, bo to nie jasność światła, ani dokładnie godzina decyduje, o której możemy wjechać, a to, czy w tym rzepaku po obserwacjach nie zauważamy żadnej pszczoły. Także następnym razem nie rozpędzajcie się tak w komentarzach, tylko upewnijcie się, jak to powinno wyglądać. Zaczynamy dzisiaj nowy odcinek. A więc tak, proszę Państwa, dwa aktywne środki mamy. Sulkotrek. Sulkotrek mamy w dawce, już Wam mówię, 4 i 8. To na cały ten opryskiwacz mamy, czyli 1,6 litra na hektar sulkotrek. I mamy jeszcze środek tamizan. Jego idzie nam 1,2, 1 tutaj jest zwyczajnie, no 1, 1,2 na hektar. Także no moim zdaniem dość taka poważna i mocna dawka tego. No tutaj doradcy doradzali. Ja to bym stwierdził, że ona aż trochę przymocna jest, no ale zobaczymy. Ma być skuteczna, więc zaczynamy, tankujemy opryskiwacz. Dobra, dzisiaj mamy tankowanie już z Mauserem. Dużo szybciej będzie szło, więc nic tutaj już nie bajuremy, tylko substancja i ogień.
O, nie podniosę głosu, nie zobaczysz łez. Kiedy do mnie przez pomyłkę szepniesz imię jej, dam ci dobrą radę, zdrady ukryć chcę. Najpierw lepiej kłamać naucz się.
Nie pytałam jak, kto pyta wciąż niewiele wie. Ufałam tak, już teraz wiem, nie znałam się jak wolny ptak. Na cztery strony świata, lecz nie pierwszy raz.
I tak, proszę Państwa, jesteśmy już w rządkach. Co 16 rządków jazd mamy wyliczone, zaznaczone kijkami. No tutaj ścieżek się nie da wyrysować w kukurydzy. No, powiem wam, faza trzeci, miejscami czwarty liść. Oprysk wskazany jest już od liścia drugiego, drugi, trzeci. No to już mamy fazę taką dość pewną. Możemy pryskać. Tutaj akurat na górku presja chwastów jest mniejsza, jedyne co skrzyp polny się pojawia, też mnie to trochę ciekawi, bo pole od 3 lat wapnowane regularnie. Skąd się ten skrzyp polny wziął, którego nawet tak naprawdę nie było. No ale to nie na teraz już debata nad tym, skąd on się tutaj wziął. Temperatura jest ciepło, godzina gdzieś po 18, ale no kurczę, komary strasznie gryzą, trochę za gorąco moim zdaniem. Nie wiem ile jest, poniżej 20, ale no nie chcę mi się też w nocy pryskać, ale temperatura jest dość duża, jeśli chodzi o zrobienie zabiegów, ale jest akceptowalna, to też trzeba podkreślić. No i co? Było mokro, były kałuże, a teraz się nawet za ciągnikiem z opryskiwaczem kurzy. Takie mamy tutaj ziemię od czwartej do piątej klasy nawet. Może i tutaj na środku to i szósta by się pojawiła. Także no, najlepiej to niestety nie wygląda. Ale mam nadzieję, że kukurydza właśnie na tym polu się sprawdzi.
Ale powiem wam, Perkins okurzony, kurde no. Taki był czyściutki. Trzeba będzie go znowu myć. No i co, mamy już 3 hektary zrobione, cały opryskiwacz wypryskany. A teraz sobie już rozkładamy lance i pryskamy ostatnie 450 litrów na lanę. Tak 50 dla zapasu. 2 hektarki jeszcze teraz sobie zrobimy. I będziemy mieli zabieg zakończony. Będziemy już tylko czekać i obserwować, co z tą kukurydzą się będzie działo, bo wszyscy, kto oglądają, to wiedzą, że ta kukurydza jest pierwszy raz w historii gospodarstwa siana. Sprawa no dość prosta, mało wymagająca. Tylko zobaczymy, czy przyniesie odpowiedni zysk i satysfakcję. Bo to chyba jest najważniejsze przecież w tym wszystkim. A więc ruszamy już z ostatnim opryskiwaczem i opryskiwacz w końcu pójdzie na wolne. Naprawdę po trudnym sezonie. W tym roku już dostał trochę swoje, nie ma co. I RSM i opryski, no naprawdę trzypek od wcześnej wiosny, jak został spięty z tym opryskiwaczem, to jest tak naprawdę ciągnik do opryskiwacza teraz. Bo on od wcześnej wiosny do teraz nie był praktycznie odpinany. Tam był odpinany tylko po to, bo był jak rozsiewacz był do siania mocznika pod właśnie kukurydzę. Tylko po to był odpinany, on tak w ogóle by stał spięty cały czas z tym opryskiwaczem. A więc dobra, lecimy, widać już, pewnie też widzicie, mniejsza połowa pola. Tutaj największa taka plama, jakby nawet płesz się tam rzucił, ale w ogóle zobaczcie, Chwastu jest co niemiara, naprawdę. Strasznie, dlatego można było jeszcze z tydzień czekać lub mam poniedziałek, lub na koniec tygodnia robić ten zabieg, ale no taka presja zaczęła się robić tutaj chwastów, jak widzicie, że moim zdaniem to już nie ma na co czekać, tylko trzeba interweniować. Tutaj mamy taki dołek, ar może dwa, no nie wiem, odpadło, bo jak nigdy w tym roku, no tutaj było czasami mokrzej, ale żeby się o tej porze, koniec maja tutaj nie dało wjechać, bo tam naprawdę trochę woda stoi. Zobaczymy, ile tam się da w ogóle podjechać, bo chciałbym też tam opryskać od chwastów, żeby wiadomo, ta działka nie zarastała, bo w normalnych latach to jest, wszystko normalnie funkcjonuje tutaj. Daje się za każdym razem ze wszystkim wjeżdżać, więc to nie chcę, żeby tak urosło się, tak powiecie, potem będą takie przy oraniu kępy się robić, się kępy. I tak właśnie tam w dołku widzieliście ładna, czarna ziemia, a tutaj zobaczcie, to są te żyzne gleby u nas, kurwa, naprawdę wam powiem. W tym roku to chociaż woda jest jakoś, to coś się dzieje, ale jak tu przychodzi susza, to wiecie, że tutaj nawet ziele nie chce rosnąć. Także <laughs> to jest właśnie taka klasa ziemi, gdzie bardzo, ale to bardzo wiele zależy od pogody, od wody. Ostatnie lata były bardzo suche i tutaj no, chociaż pszenica po 4,5 tony, pod 5 potrafiła z tych kawałków też dać, także... No ale mówię, w ogóle uprawy są bardzo zależne od ilości wody, a na tego typu ziemiach to tak naprawdę przy małej ilości albo przy znikomej to są niemożliwe, a tak naprawdę uprawianie sens, uprawianie na tego typu ziemiach przy suchych latach traci jakikolwiek sens. Ten rok zapowiada się mokry, chociaż też na tych ziemiach już widać powoli niedostatki wody. I to jeszcze 2-3 tygodnie, jeśli by nie było deszczu, to naprawdę zacznie nam się robić słabo. Bo na tych lepszych ziemiach to ono nawet po prostu nie wysycha, jeszcze taki kolor ciemny ma. A tutaj no widzicie, co się dzieje, widzicie, jak Biardzki wygląda, wszystko jest okurzone. No tutaj się robi sucho, ta ziemia w ogóle nie trzyma wody. Napada, jest ok, wyjdzie słońce. Zresztą to przy uprawie można było też zauważyć. Jak ja uprawiałem broną wahadłową, to inni mogli na lepszych ziemiach pomarzyć, tylko żeby wjechać na pola. No, są zalety i te wady. Moim zdaniem też wolałbym trudniej uprawiać, a żeby efekt był fajniejszy i nie byłbym tak zależny od wody. Ale cóż, takie ziemie są, takie trzeba przewracać. No i mamy właśnie ten dołek, o którym mówiłem. Pewnie zaraz zobaczymy, czy dalej jest tutaj miękko. No, aż tak się odważać nie będę, żeby tutaj się pchać przez środek tego. Trochę pozwolę sobie zjechać. Ale też chcę właśnie jak najwięcej, żeby z tych chwastów lanca.
O właśnie. Trochę zaczyna wysiadać tutaj. Nie, jest dobrze. I teraz muszę sobie tylko wejść, żeby trafić w ten. Dobra. O kurde, biegu nie wyłączyłem. Muszę wejść, przypoliczyć, musimy sobie ten. Bo to 16 rządków. Bo tutaj widzicie, tak trochę wyszło ciulowo też sianiem. No, nie było możliwości, żeby cokolwiek innego zrobić. Mamy mieć 16. My tędy już sobie przyjechaliśmy. Więc teraz musimy sobie... Tak, tutaj mamy nakładkę. To czekajcie, to chyba dobrze wyjdzie akurat. Zamknie nam się ładnie to wszystko w całości. Nie trzeba będzie na pusto jechać. Mamy już, proszę Państwa, około 2 tygodni od zabiegu herbicydowego w kukurydzy. To, że był fakt, że były inne odcinki, mogę sobie pozwolić na to teraz, żeby zrobić taką wstawkę po 2, nawet 2,5 tygodnia od zabiegu i chcę Wam pokazać, jak moim zdaniem fenomenalnie zadziałał ten oprysk. Mówię, ja tam nie robię żadnej reklamy, ale jestem naprawdę pod wrażeniem. Zobaczcie, co się stało z chwastami. I tutaj mamy tak, to jest perz. Mamy perz, który wziął. Wiadomo, Randa bierze. Tutaj mamy już ocet, u niektórych zwany bodziakiem, co Roundup niekoniecznie już to bierze. I co najważniejsze, proszę Państwa, to jest hitem dla mnie, moim zdaniem. Zobaczcie, co to jest. Ktoś, kto się zna, na pewno wiecie. To jest skrzyp polny, co jest niemożliwe Roundupem go wytępić. Tutaj mamy tak jeszcze raz plamkę tego perzu. Tutaj mamy haber. No już nie mówię o tych małych, bo te małe to zostały z marszu, z marszu wypalone. Tak naprawdę po 2 dniach te malutkie takie chwasty, co tutaj Wam pokazywałem wcześniej. O tak jak tu, no to mówię, już po 2-3 dniach było widać. Na szczęście mamy wodę, drugi dzień pada, także kukurydza zaczyna żyć. A ja osobiście polecam jak najbardziej, bo te produkty, które Wam przedstawiłem, naprawdę moim zdaniem zrobili coś rewelacyjnego w kukurydzy. Kukurydza się ma dobrze, żadnej presji, nic nie zauważyłem po tym zabiegu. A tak jeszcze zobaczcie tutaj trawę, też gdzie lancą przyjechałem, bo chciałem taki odcinek, żeby tutaj nie narastało mi, także powiem Wam, jestem naprawdę pod wrażeniem tego środku. Także gorąco polecam.
I tak, proszę Państwa, mamy już ostatni etap pryskania, czyli mycie, nałożona aktywna piana. No już 3P będzie tak naprawdę, chociaż jest po każdym myciu, tak cały ciągnik, jak i opryskiwacz zawsze jest bardzo dokładnie u mnie myty, żeby tam nie było jakichś pozostałości w opryskiwaczu i w ogóle, żeby no, maszyny nie brały, jednak opryski i tak nie mają takiego wpływu jak RSM, to wszyscy wiemy chyba o tym doskonale. No i cóż, proszę Państwa, mamy. Mamy zakończenie, tak jak na wstępie mówiłem, ostatni zabieg, zabieg wykonany, moim zdaniem prawidłowo. I mamy koniec sezonu, to znaczy koniec. Czekamy na ten finał, na metę, którą będą żniwa. Bardzo prawdopodobne, że dzisiaj już nic nie pokażę przed żniwami z prac polowych, bo nie ma za bardzo co. Naprawdę już zabiegi w zbożach, rzepaku i w kukurydzy są wykonane. Chyba żeby coś się działo, jakiś robak czy coś w tym stylu, mszyca, może jeszcze coś by było jakieś interwencyjne, ale na pewno zapobiegawczo już nic nie będzie u mnie stosowane. A więc wyglądamy żniw. Odcinki będą jakieś może mechaniki, może jakieś przeróbki, może coś tam nowego wymyślimy. Postaramy się jakoś ten czas sobie uzupełnić aż do żniw, bo to jeszcze zostało około 2 miesięcy. No, w sumie za 2 miesiące, 29 chyba mamy dzisiaj, jak ja to nagrywam, tak, no to już będą żniwa na całego, bo rzepaki powinny być już wtedy wykoszone za 2 miesiące, czyli nawet niecałe. Oceniajcie cały sezon, jak wyglądał, podsumowanie i weryfikacja oczywiście będzie w żniwa. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!